Krzysztof Kamil Baczyński. Deszcz. Deszcz jak siwe łodygi, szary szum, a u okien smutek i konanie. Taki deszcz kochasz, taki szelest strun. Deszcz życiu zmiłowanie. Dalekie pociągi jeszcze jadą dalej bez ciebie. Cóż, bez ciebie, cóż. W ogrody wód, w jeziora żalu, w liście, w aleje szklanych róż. I czekasz jeszcze? Jeszcze czekasz? Deszcz jest jak litość, wszystko zetrze. I krew z bojowisk, i człowieka, i skamieniałe z trwóg powietrze. A ty u okien jeszcze marzysz nagrobku smutny. Czasu napis spływa po mrocznej, głuchej twarzy. Może to deszczem, może łzami. I to, że miłość, a nie taka. I to, że nie dość cios bolesny, a tylko ciemny jak krzyk ptaka. I to, że płacz, a tak cielesny. I to, że winy niepowrotne, a jedna drugą coraz woła. I to, jakbyś u wrót kościoła widzenie miał, jak sen samotny. I stojąc tak w szeleście szklanym, czuję, jak ląd odpływa w poszum. Odejdą wszyscy ukochani, po jednym wszyscy krzyże niosąc. A jeszcze innych deszcz oddali, a jeszcze inni w mroku zginą, staną za szybą jak ze stali i niedoznani miną, miną. I przejdą deszcze, zetną deszcze jak kosy ciche i bolesne. I cień pokryje, cień omyje. A tak kochając, walcząc, prosząc, stanę u źródeł studni ciemnych, w groźnym milczeniu ręce wznosząc, jak pies pod pustym biczem głosu.